Tak, Maryję zagra aborcjonistka w najnowszym filmie Mela Gibsona, będący kontynuacją pasji Chrystusa. Mi się to też na początku nie podobało, ale wyobraźcie sobie miny wrogów Kościoła, kiedy się okaże, że ona również się nawróciła. Dlaczego mówię również? Ano, bo na przykład człowiek, który grał Barabasza, nawrócił się. Nawrócił się. Podczas nagrywania tej sceny, w której Jezus jest stawiany obok Barabasza i tłum, czyli faryzeusze, decydują, kogo mają uwolnić. Sami sobie zobaczcie, jak to wyglądało. Tymczasem ja sobie jeszcze przypominam o innej sytuacji. O sytuacji z 2020 roku, kiedy była pikieta w obronie Radia Maryja. I tam przyszła taka dziewczyna z tęczową flagą, z tęczową maseczką i przedrzeźniała, wygłupiała się, atakowała tę babcię, prowokowała. I jedna z tych babć podeszła do niej, pocałowała ją w stopy i zaczęła z nią rozmawiać, zaczęła jej płakać, że bardzo cierpi, widząc, jak Polska jest podzielona, bo całe życie o Polskę walczyła. I ta dziewczyna, słuchajcie, zaczęła z nią rozmawiać, wzruszyła się bardzo, ja zresztą też, jak to oglądałem, i przeżegnała się na końcu. Wspólnie się przeżegnały. Więc bądźmy dobrej myśli. Oby ta pani aktoreczka, ta pani Kasia, tak samo się nawróciła jak na przykład Frytka, Agnieszka Fryckowska. Może nie powinienem powiedzieć trzymamy kciuki, powinienem powiedzieć módlmy się o to.
Niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
A Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Miej miłosierdzie
Dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Miłosierdzie dla was, ale nie dla Rydzyka. Bolesnej męki dla niego. To ty jesteś Polak mały? Jaki znak ten kot masz białym? Gdzie ty mieszkasz na strzeżonym? W jakim kraju ty popierdolonym? Czym zdobyta propagandą strachu? Czy ją kocham bardzo, mówię szczerze? A w co wierzysz? W nic nie wierzę!
Spokojnie.
Ja mam 83 lata.
Ja 21. Ja panią również. Ja panią również, ale proszę nie płakać. Proszę. Naprawdę, proszę nie płakać.
Całe życie walczyłam o Polskę i doczekałam się, że już jestem przed odejściem z tego świata, a Polska jest podzielona i bardzo mi przykro, przeżywam to bardzo. I te dzieci, nasze biedne dzieci, które były wychowywane przez niepolskich Polaków.